Sztuczna inteligencja jest to sposób dedukcji, sposób wnioskowania jakiegoś algorytmu lub maszyny w oparciu o sieci neuronowe lub w oparciu o sposób działania podobny do, do tego, jak działa ludzki mózg. To należy sobie uzmysłowić, że <laughs> człowiek nie, nie zawsze chce mieć maszynę inteligentną. Człowiek przede wszystkim chciałby mieć maszynę, która będzie wykonywała jego polecenia, będzie robiła to, to co chce. Ja nawet ze studentami często opowiadam im taki żart, że jak mamy taki klasyczny test Turinga, czyli test badający, czy mamy do czynienia ze sztuczną inteligencją, to ten test polega na tym, że prowadzi się konwersację z maszyną. Jeżeli człowiek w ciągu powiedzmy piętnastu minut nie jest w stanie się zorientować, że rozmawia z maszyną, to mamy do czynienia ze sztuczną inteligencją, mamy do czynienia z podmiotem, który może nosić miano inteligentnego. Tak? Myślę, że już teraz istnieją e, takie systemy, e, inteligentne systemy maszynowe, które byłyby w stanie zdać, <clears throat> zdać test Turinga, czyli z którymi moglibyśmy konwersować, no nie wyczuwając tego, czy, ta, czy jest to maszyna, czy jest to człowiek. Oczywiście dalej no, ta maszyna nie będzie w stanie odpowiadać na przykład na jakieś takie pytania eschatologiczne albo natury filozoficznej dotyczące sensu egzystencji, e, albo na temat, nie wiem, istnienia lub nieistnienia Boga. E, I chyba tutaj możemy dostrzec też taką no, poważną różnicę między tym, jak wygląda wnioskowanie człowieka, jak wygląda wnioskowanie maszyny.